Czas to pieniądz, więc posłuchaj mnie przez 2 minuty, a dowiesz się czegoś o majątkowaniu. Cześć! Opowiem dzisiaj, jak zmienić słowo użytkowy na mieszkalny w księdze wieczystej. Albo na odwrót, mieszkalny na użytkowy, jaką macie potrzebę. Więc proces jest długi i żmudny, więc mam wszystko napisane na karteczce i z góry dziękuję Tomkowi Filipkowskiemu, z którym przeprowadziłem wywiad w tej sprawie, który niestety się nie zachował w odpowiedniej jakości, żeby Wam go pokazać. Dlatego teraz o tym opowiem. Przede wszystkim musicie być właścicielami i administracja musi się zgadzać na taką zmianę. I mając te dwa punkty, możemy przejść do etapu pierwszego z 8. I etap pierwszy to uzyskanie mapki. Jest to mapka zasadnicza z Państwowego Zasobu Geodezyjnego i Kartograficznego. Można go uzyskać w administracji, ale w administracji mogą Wam nie wydać, no bo w końcu jesteście tylko właścicielami bez szkoły. Wtedy trzeba udać się do geodezji i katastru właśnie i udowodnić albo udokumentować nasz interes w tym, żeby posiadać taką mapkę. Kolejny etap to złożenie wniosku o decyzję o warunkach zabudowy w urzędzie gminy. I od razu powiem, tutaj mogą być potrzebne różne inne dokumenty, inne niż w moim przypadku, albo mniej dokumentów, bo ja kilku tu musiałem dostarczyć. I to zależy od lokalu, bo może być tak, że jest pod jakąś Natura 2000, albo w ogóle nie da się przekształcić, więc różnie to bywa i może to wydłużyć proces. Trzeci etap jest najprostszy, bo jest to oświadczenie o prawie do dysponowania lokalem na cele budowlane. Składacie takie oświadczenie samemu na formularzu, który jest w urzędzie gminy. I jeżeli ktoś Wam powie w urzędzie, że musicie być architektem albo mieć jakąś pieczątkę architekta na tym etapie, no to powiedzcie im, że nie musicie. Przy czwartym punkcie zaczynają się schody, bo musimy zamówić 4 dokumenty u architekta i najlepiej, żeby to był architekt, który przeprowadzał niedawno taki proces, bo on się cały czas zmienia, jakieś wchodzą nowe ustawy i on może myśleć, że to robi się tak samo jak 15 lat wcześniej. Więc te 4 dokumenty, nie wszystkie z nich musi on zrobić, ale najlepiej, żeby wszystko było przez niego podpisane. I teraz ja przeczytam te dokumenty, nie wszystkie mi w sumie coś mówią, bo to on robi, ale wam powiem. Więc opis i rysunek określający usytuowanie obiektu w stosunku do granic nieruchomości, czyli musimy mieć w tym opisie również działki sąsiednie i cały budynek i czasami nawet technologię. Drugie to zwięzły opis techniczny, później rysunki niezbędne do określenia charakterystyki techniczno-użytkowej i czwarty punkt to ekspertyza techniczna wykonana właśnie przez osobę posiadającą uprawnienia. Etap piąty polega na złożeniu wniosku o zmianie sposobu użytkowania lokalu w urzędzie gminy razem z tymi wszystkimi dokumentami. Jeżeli minęło 30 dni od zgłoszenia zmiany sposobu użytkowania i urząd nie zareagował, to możemy wypytać się go, czy nie zareagował faktycznie, czy tam gdzieś list jakiś nie utknął. Jeżeli nie, to możemy przejść do etapu szóstego, czyli decyzja o samodzielności lokalu.
Składamy taki wniosek i znowu najlepiej, żeby wypełnił go architekt i wtedy już czekamy tylko kilka dni roboczych na decyzję administracyjną urzędu. Mając już tę decyzję, przechodzimy do etapu siódmego, czyli złożenie jednocześnie dwóch wniosków w Wydziale Geodezji i Katastru. Na podstawie oczywiście tej decyzji administracyjnej, którą już dostaliśmy z Urzędu Miasta. A więc chodzi o zmianę w kartotece lokali i informację z kartoteki lokali. Czyli jednocześnie informujemy ten urząd, że chcemy zmienić coś w tej ich kartotece i oni wtedy nam odpisują, że zmieniliśmy. I wtedy musimy złożyć teoretycznie jeszcze jeden wniosek, to poinformujcie nas, jak zmieniliście. Ale możemy złożyć dwa wnioski naraz, żeby było kilka dni szybciej. I mając w końcu tę drugą decyzję, że ten wypis z kartoteki, to możemy w końcu przejść do etapu ósmego. Etap ósmy to złożenie wniosku w Wydziale Ksiąg Wieczystych o wpis albo zmianę w księdze wieczystej ze słowa użytkowy na mieszkalny. I we wniosku jest napisane, że zmieniamy z lokal użytkowy na lokal użytkowy. Tak jakbyśmy nic nie zmieniali, tylko jest taka uwaga na dole maczkiem napisana, że jednak będzie lokal mieszkalny. Do końca nie rozumiem, czemu tak jest, ale nie bójcie się, tak ma być. I wtedy dostajemy decyzję z Wydziału Ksiąg Wieczystych o zmianie i oni już sami wtedy, jako sąd, informują geodezję i kataster o zmianie i jest wpis dopiero w kartotece ostateczny. I to jest koniec procesu. W moim przypadku trwało to prawie pół roku, ale robiłem to pierwszy raz. 3 miesiące to myślę jest takie minimum, jeżeli ktoś naprawdę profesjonalnie i szybko to robi. Także nie martwcie się, proces jest do przejścia i do zobaczenia w kolejnym odcinku Państwo Piesto.